Hejka, zapraszam Was na dzień studentki lekarskiego slash korepetytorki slash business owner.
Dzisiaj mam długi dzień na uczelni, plus między uczelnią a mieszkaniem chcę jeszcze skoczyć w jedno miejsce. Mam nadzieję, że chociaż na chwilę uda mi się tam wejść. A wieczorem dzisiaj czeka mnie blok korepetycji.
Dzień zaczynam od dojazdu do szpitala, tam łapię szybką kawkę, bo totalnie się nie wyspałam i pierwsze zajęcia na dzisiaj to farmakologia kliniczna. Potem tuptam sobie do drugiego budynku, gdzie mamy radiologię i powiem Wam, że gdyby nie AI i to, że ta specka pewnie zniknie, zanim skończę studia i tą speckę, to chętnie bym ją wybrała. Kolejny spot na dzisiaj to konferencja intensywnej terapii kardiologicznej i powiem Wam, że w tym miejscu ogarnęłam dwie rzeczy. Konferencje bardzo mi się podobają i chciałabym to robić w przyszłości, uczestniczyć w nich, ale kardiologia już nie i to kompletnie nie jest moja bajka. Po powrocie siadam do pracy, mamy koniec miesiąca, więc mam dużo rzeczy do ogarnięcia i zawsze padam. Dzisiaj mam 3 godziny korepetycji dodatkowo, także tak spędzam wieczór. Zostaję jeszcze chwilę przy biurku, by podpisywać na wiadomości i uciekam do spania.